Cześć, z tej strony Rafał Kurpiewski, portal YourApps Info. Dzisiaj pobawimy się troszeczkę tabletem NVIDIA Shield. Pokażę Wam, jak działają na nim gry, zarówno gry androidowe, jak i gry dostępne w usłudze Grid i gry streamowane z P C-ów. Zobaczycie tytuły takie jak Godfire Rise of Prometheus, The Vanishing of Ethan Carter czy Grand Theft Auto pięć. Zaczynajmy. Na pierwszy ogień pójdzie gra Godfire Rise of Prometheus. Godfire Rise of Prometheus to gra zręcznościowa, slasher autorstwa polskiego studia Vivid Games, gra, która ukazała się w zeszłym roku. Jest to gra dostępna na większości urządzeń z Androidem, natomiast na Nvidia Shield tytuł działa płynnie, tytuł wygląda bardzo, bardzo dobrze. Mam porównanie na przykład z iPhone'em pięć, gdzie rzeczywiście gra wyglądała troszeczkę słabiej niż na Shieldzie. Zwróćcie efekty tutaj na te iskry, które towarzyszą zderzaniu się mieczy, na efekty cząsteczkowe, na animację płynną. Gra wygląda bardzo, bardzo fajnie, aż trudno uwierzyć, że to produkcja, która dostępna jest na telefonach i tabletach z Androidem. Sama gra spotkała się z całkiem ciepłym przyjęciem graczy, została doceniona także przez media, nawet pomimo dosyć krótkiego czasu trwania rozgrywki, bo grę można skończyć w zaledwie kilka godzin, natomiast oczywiście można ją przechodzić po kilka razy. Widzicie teraz animację wykańczania przeciwników, takie animacje również tutaj się pojawiają. Jedna rzecz, której troszeczkę żałuję, to to, że ciała za szybko znikają. Natomiast generalnie jest to gra warta waszej uwagi, dostępna za darmo w tej chwili w Google Play. Możecie ją pobrać nie tylko na Shielda, ale oczywiście na Shieldzie gra się fajnie. Jedyna wada jest taka, że korzystamy tylko z ekranu dotykowego, a nie z pada. Kolejna gra, którą sobie dzisiaj obejrzymy, to Trine dwa. Trine dwa działa również na Androidzie, natomiast tylko i wyłącznie na tablecie Nvidia Shield.
Half ahead was Plot, the base wooden the great wizard Amadeus.
Nie jest dostępny ten tytuł na innych sprzętach, dlatego że nie są one w stanie poradzić sobie z wyświetlaniem tak zaawansowanej grafiki.
With his magic, he could lift objects.
A Trine dwa, trzeba przyznać, że robił wrażenie także na pecetach i konsolach, gdzie ukazał się jakiś czas temu.
Amadeus could also conjure promises out of thin air.
Tak samo robi doskonałe wrażenie na Nvidia Shield. Jest ciężko, naprawdę ciężko uwierzyć, że tak zaawansowana graficznie produkcja jest w stanie działać płynnie w wysokiej rozdzielczości na tablecie. Zwróćcie uwagę na te światła, na te latające drobinki pyłu, na zaawansowaną fizykę, bo Trine dwa to gra platformowa, w której bardzo duża część zagadek właśnie opiera się na manipulowaniu obiektami, na wykorzystywaniu silnika fizycznego do tego, żeby dostać się w jakieś niedostępne miejsce, przestawić coś.
Light moved through the forest, leading Amadeus further. Torn between fear and wonder, he followed.
Zabawa jest bardzo ciekawa. Oczywiście korzysta z pada, kontrolowanie postaci, kontrolowanie czarów nie przysparza żadnych problemów, jest wygodne, tak jak na P C czy tak jak na konsoli.
I demand to know what's
Tytuł ten jest dostępny za darmo wraz z tabletami Nvidia Shield, także jeżeli kupicie taki tablet, grę dostaniecie od razu w pakiecie.
Get your things! We need to save the kingdom!
Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji zagrać w Trine dwa, to Wam bardzo, bardzo gorąco ten tytuł polecam.
What? This won't do at all, Pontius. My children are waiting for me to come home.
Jeżeli graliście, wiecie już, że jest to tytuł e, fajny, baśniowy, ze świetnym klimatem, fajnymi e, dialogami, fajnymi aktorami.
I can't leave. But your magics are needed. The kingdom is in danger. Will this nightmare ever be over?
No i oczywiście prześliczny.
Despite his reluctance, Amadeus knew that the heroes were needed once more.
Trzeci tytuł, którym się dzisiaj zajmiemy, to znany oczywiście chyba każdemu użytkownikowi komputerów osobistych Portal od twórców Half-Life'a dwa. Portal to gra, w której obserwujemy akcję z oczu bohatera, bohaterki właściwie, a polega ona na tym, żeby wykorzystywać tak naprawdę jedyną broń, którą w tej grze posiadamy, Portal Gun, tworzący teleporty na ścianach i innych obiektach. Tak, jednym klawiszem wypluwamy portal niebieski, drugim klawiszem wypluwamy portal żółty. One się ze sobą oczywiście łączą i w ten sposób musimy pokonać mm, takie labirynty pełne zagadek, pełne mm, problemów, które wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że nie da się ich rozwiązać. Okazuje się, że oczywiście się da. Na tablecie wygląda ona w zasadzie tak samo, jak wyglądała na pecetach, kiedy się ukazała.
As part of a required test protocol, the previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication.
I nie ukrywajmy, no patrzy się na nią nadal przyjemnie, nadal ten charakterystyczny styl graficzny, doskonałe, doskonałe udźwiękowienie, świetne dialogi pozwalają cieszyć się tą produkcją, pozwalają poniekąd odkrywać ją na nowo, tym razem na urządzeniu mobilnym.
Good job. As part of a required test protocol, we will start enhancing the truth in three, two,
Zdecydowanie warto to zrobić. Niestety, żeby w tę grę zagrać, trzeba wyłożyć troszeczkę pieniędzy, kilkadziesiąt złotych, ponieważ nie została ona udostępniona wraz z tabletem, chyba że załapaliście się na taką specjalną promocję. Kolejny tytuł na naszej liście i kolejna gra legenda, Half-Life dwa, w tym wypadku akurat dodatek do Half-Life'a dwa Episode jeden. Cała trylogia Half-Life'a dwa jest oczywiście dostępna na Shieldzie. Gra działa oczywiście pod kontrolą systemu Android, to nie jest żaden stream z P C ta, to nie jest żaden obraz z konsoli. Sterowanie przebiega bez większych problemów na padzie, wygodnie się porusza postacią, wygodnie się celuje. Nie jest to precyzja, jaką może zagwarantować nam myszka, natomiast jeżeli chodzi o pada, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Gra wygląda mniej więcej tak, jak wyglądała na P C-tach w dniu, w dniu premiery.
Prawdopodobnie teraz, gdybyście ją uruchomili na P C, to wyglądałaby trochę lepiej, bo w międzyczasie pojawiły się pewne aktualizacje. Do gry dostępna jest też cała masa modów, które podmieniają e, skórki postaci, które podmieniają obiekty, e, które dodają tekstury o wyższej rozdzielczości. Natomiast jakby to nie jest w tej grze najważniejsze, nie grafika się liczy, tylko ta fajna, zapadająca w pamięci przygoda mm, niemego Gordona Freemana i Alyx Vance, czyli takiej naszej pomagierki, która przez całą trylogię Half-Life dwa nam towarzyszy. Warto absolutnie zagrać ten tytuł, chociaż ponownie trzeba za niego zapłacić. Czas teraz na kolejny polski akcent w naszej prezentacji. Gra Wiedźmin dwa Zabójcy Królów, którą można zagrać na tablecie Nvidia Shield. Tutaj gra nie działa już natywnie na Androidzie, jest streamowana z serwerów Nvidii, ale tak naprawdę nie ma to dla nas większego znaczenia, bo na ekranie ośmiocalowym nie widać, że to jest film. Grafika jest ostra, animacje są płynne, gra wygląda tak jak na pecetach, więc zarówno zaawansowana fizyka, jak i wszystkie efekty świetlne, wszystko jest w tej grze obecne. Sterowanie za pomocą pada jest wygodne, nie, do, nie nastręcza żadnych problemów. No, gra się w Wiedźmina świetnie, bo to jest gra z najwyższej półki. I co najważniejsze, to to, że możecie ją streamować sobie za darmo, zupełnie korzystając z usługi Nvidia Grid. Po prostu wchodzicie do mm, takiego sklepu, nazwijmy to sobie, wybieracie Wiedźmina dwa lub inne gry, bo jest ich dostępnych w tej chwili około czterdziestu do pięćdziesięciu sztuk i już możecie grać. Jeżeli posiadacie stabilne łącze internetowe, to tutaj nie będzie żadnych problemów z rwącą animacją, nie będzie problemów z lagami, nie będzie ta gra różniła się znacząco od tego, co możecie w domu zobaczyć na swoim pececie czy telewizorze podłączonym do konsoli. Oczywiście nie muszę mówić, że jest to gra tak naprawdę obowiązkowa, zwłaszcza w obliczu nadchodzącej wielkimi krokami premiery Wiedźmina trzy.
The famed Geralt of Rivia. You've fallen low, Witcher.
Warto sobie przypomnieć część drugą.
Word has it you're one of the best swordsmen in the North.
Można to zrobić właśnie na tablecie Nvidia Shield.
Time to test that rumor.
Przed Wami kolejna polska produkcja, która pod pewnym względem wyprzedza konkurencję, wyprzedza inne tytuły, mianowicie The Vanishing of Ethan Carter polskiego studia The Astronauts, która to gra wyróżnia się spośród tłumu innych gier niezależnych przede wszystkim rewelacyjną, przepiękną oprawą graficzną, która jest maksymalnie szczegółowa. Obiekty są fotorealistyczne, ponieważ twórcy wykorzystali taką specjalną technikę skanowania jakby obiektów z prawdziwego świata i przenoszenia ich do gry. To oczywiście widać. Widać też, że od strony artystycznej to gra jest bardzo dopieszczona. Autorzy fajnie grają barwami, fajnie grają krajobrazami, które robią ogromne wrażenie, tym bardziej, że są to tak naprawdę obiekty, które występują w prawdziwym świecie, zostały przeniesione do gry, oczywiście trochę zmodyfikowane, żeby pasowały do klimatu. Gra to jest taka detektywistyczna przygodówka, w której nie strzelamy, nie ma tam praktycznie żadnej akcji, chodzi raczej o eksplorowanie tego świata, o znajdowanie ukrytych wskazówek, śladów, tropów. Rozwiązujemy kolejne zagadki morderstw, no i szukamy takiego porwanego chłopca tytułowego Ethana Cartera.
Jest to tytuł, który naprawdę warto zobaczyć, nawet jeżeli nie jesteście miłośnikami tego typu gier, bo to, co pokazali autorzy pod względem oprawy graficznej, absolutnie zasługuje na uznanie. Gra dostępna jest za darmo w usłudze Grid, więc nie ma żadnego problemu, aby ją po prostu wypróbować. Przechodzimy teraz do kolejnej fajnej usługi, która obecna jest w tablecie Nvidia Shield, a mianowicie możliwość streamowania gier z własnego peceta. Na pierwszy ogień idzie Mortal Kombat X, wydany dosłownie kilka dni temu. Najnowsza bijatyka studia NetherRealm z bohaterami kultowymi, bohaterami, których pewnie w większości kojarzycie, jeżeli tylko interesujecie się grami. Gra oczywiście bardzo brutalna, bardzo krwawa. Prawdopodobnie jest to najkrwawsza odsłona serii, dlatego polecam ją tylko i wyłącznie graczom dorosłym. Dzieci nie powinny w żadnym wypadku w tę grę grać. No i cóż można tutaj powiedzieć o samym działaniu usługi streamowania. Mortal Kombat jest grą, która wymaga ogromnej precyzji, wymaga dobrego wyczucia czasu, wypuszczania kolejnych ataków, czy właściwie sklejania kombinacji z pojedynczych ataków w ściśle określonym czasie, w ściśle określony sposób. No i tutaj miałem takie obawy, że być może z racji na to, że gra jest streamowana, a nie uruchomiona natywnie na tablecie, będą jakieś opóźnienia względem sygnałów wysyłanych z pada, tak, między wciśnięciem przycisku a reakcją na to wciśnięcie na ekranie. No i okazuje się, że nie, absolutnie nie ma tutaj żadnego opóźnienia. Ja wprawdzie nie jestem jakimś specjalistą w Mortal Kombat, więc tutaj nie zobaczycie atrakcyjnych kombosów, zwłaszcza że grać i nagrywać materiał jednocześnie jest dosyć trudno. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że na spokojnie jak sobie grałem, wszystkie kombinacje, wszystkie ciosy da się tutaj wyprowadzać. Robi się to tak samo komfortowo jak na konsoli. Więc Mortal Kombat, jeżeli macie na pececie, możecie odpalać sobie także na tablecie, na przykład w innym pokoju, jeżeli nie możecie grać tam, gdzie stoi wasz sprzęt.
Cassie wins.
Ostatnia produkcja, którą Wam dzisiaj pokazuję, to również Cud, Miód i Orzeszki. Jest to wyczekiwana przez graczy pecetowych od bardzo, bardzo dawna piąta odsłona serii Grand Theft Auto. Ukazała się dosłownie kilka dni temu. Zdążyłem ograć ją już na pececie, ogrywam ją sobie teraz na tablecie i jak widzicie, płynność animacji, jakość grafiki nie pozostawia wiele do życzenia. Oczywiście, ponieważ gra działa na pececie, możemy sobie w opcjach sterować jeszcze poziomem szczegółów. Na przykład jeżeli nasz komputer nie daje rady wyświetlać jej na maksymalnych detalach, bo oczywiście na mniejszym ekranie nie wszystko da się wzrokiem wychwycić. Można tutaj sobie ściąć na przykład wygładzanie krawędzi, żeby troszeczkę przyspieszyć animację.
O, bardzo przepraszam, akurat chwilowo nam sygnał Wi-Fi na chwilę zasłabł, natomiast nic się wielkiego nie stało, mały wypadek. No i właśnie, my mamy tutaj w redakcji dosyć niestabilne Wi-Fi, natomiast y, tak naprawdę ta, ta przerwa, którą przed chwilą widzieliście, to jest jedyna przerwa, która nam się podczas y, nagrywania tego materiału przydarzyła i nawet jak na tak słabe Wi-Fi muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, jak działa e, streamowanie gier z peceta. No i jestem oczywiście zadowolony z tego, że w Grand Theft Auto pięć mogę teraz sobie pograć e, zawsze i wszędzie, co mm, oczywiście w przypadku samego komputera nie było możliwe, bo nie, nie, nie mogę go sobie przenosić z miejsca na miejsce, a z kolei laptopy w większości są na tę grę niestety po prostu za słabe. Tablet Nvidia Shield pozwala jakby tego problemu się pozbyć, obejść go. Można cieszyć się Grand Theft Auto na przykład e, kładąc się już spać, pyknąć sobie jeszcze jedną misję e, przed snem na tablecie bez większych problemów. Problemów nie ma również ze sterowaniem. Pad e, Nvidia Shield oficjalny jest tutaj e, jak najbardziej możliwy do użycia, nie nastręcza żadnych problemów. E, no gra się po prostu, po prostu fajnie i z miłą chęcią obserwuje się tą niewiarygodną wręcz oprawę na ekranie tabletu. Dla mnie bomba, polecam Wam wszystkim. Ja się już z Wami żegnam, mam nadzieję, że ta prezentacja przekonała Was, że tablet Nvidia Shield to nie jest taki po prostu zwykły tablet, tylko bardzo fajne urządzenie dla graczy. Trzymajcie się i do zobaczenia.